Kiedyś tu byłem, ale zapomniałem, jak tu się jedzie, już myślałem, nie, wracamy. Chyba to nie tu, nie w tą stronę. A jednak żeśmy dojechali na wał pomorski, słuchajcie. I tu jest takie szkic fortyfikacji w rejonie przesmyku Morzyca. Coś tam, coś tam sobie możecie poczytać. A tymczasem idziemy zobaczyć to, po cośmy tu przyjechali. Czyli troszeczkę atrakcji militarnych. O, tu takie piękne działko, zobaczcie, jakie fajne. Jeszcze. No wszystko to zostało, co nie można ukraść. <laughs> Gdzieś tą korbką się jeszcze kręciło. Zobaczmy, czy się kręci. A, kręcić się kręci, ale przekładnia jest, widzicie, nie do końca cała. Zamka już też nie otworzymy, jest zaspawany grubo. <laughs> Tak. Także nie postrzelamy sobie w razie czegoś. To jest jeszcze, co tu pisze? Coś tu pisze. Rok 1000. A tu pisze, co tu pisze? Haubica. Haubica. Rok 1952, ciężar z zamkiem, bez zamka, aha, z zamkiem 731, bez zamka 697. Tyle mogę wam przeczytać. Idziemy dalej. Tam jest jedno, to była haubica. Czy to drugie też będzie haubica? Pewnie też. Pewnie też, bo to jest bardzo podobne. Kto fundował to? Mieszkańcy gminy Wałcz. Tutaj zobaczcie, jaki jest sprzęcik konkretny. Tu nie ma opisu. Wiecie co? Nie znam się. Może i to też haubica, a może jakaś inna bica. Tu też przekładnia zdjęta. A tutaj słuchajcie, a myślałem, że lufę ukradli, a to jest troszeczkę inaczej. To pewnie były gdzieś tabliczki, co to jest, ale zobaczcie, jak to fajnie wygląda tutaj z tą luficą do góry. Ła! Wiecie co, to jest wszystko fajne. Jak się na to stoi i patrzy, ale weź to, przeciągaj, ustawiaj, uzbrajaj, rozbieraj, zmieniaj pozycję. Ja pierdzielę. Ile to było z tym roboty. Chodź. To pewnie kiedyś było siedzisko, może. Siedzisko. O, patrzcie, tu się została skala do ustawiania odległości pewnie strzału, tak? Odległości czy kąta? Nie znam się. Ale pewnie do czegoś takiego. Tego nie dało się ukraść. <laughs> Wow. No, idziemy stąd dalej, bo tu turyści przyszli. No i najfajniejszy artefakt tego miejsca. Czołg. Wszyscy mówią, że rudy. Może on nie jest rudy. Trochę jest pordzewiały. Nie znam się na czołgach, chociaż gram w czołgi w sieci. <laughs> Nie wiem, co to za jeden. <laughs> Nie wiem, co to za jeden. Ale sobie stoi, słuchajcie. Prawie kompletny. O, cicho, to jest skrzynka. Też się nie zdołali ukraść. Co tu mamy? Co oni tu mieli w czasie wojny? <laughs> Fajki. Fajki, nawet McDonald's jest, słuchajcie, w czołgu. To są czasy. No dobra. Solidnie zrobione. <laughs> Zobaczcie, jakie spawy. Komuś tu się nawet trochę popaprało, ale przetrzymał dosyć długo, widać. No. Także do następnego gdzieś jakiegoś filmiku.